Na pewno moim celem, jeśli chodzi o bieg indywidualny, to będzie pobicie mojego rekordu życiowego dotychczas. Mam nadzieję, że mi się to uda. Aczkolwiek ostatnio treningi nie pokazywały, że jestem może w najlepszej dyspozycji, ale wierzę w to głęboko, że jutro będzie ten dzień i będzie wszystko w porządku. A co do sztafety, to mam nadzieję, że, że zakwalifikujemy się do finału i później powalczymy już o jak najlepszą lokatę. Chciałabym powiedzieć w granicach pięćdziesiąt jeden trzydzieści to powinno dać e, awans do półfinału. No ale zobaczymy, wiadomo, każdy bieg rządzi się swoimi e, prawami. Mam nadzieję, że jutro pogoda dopisze i, i będzie dobrze. Początkowe dni zwiedzałyśmy tutaj e, z wioskę, teraz kibicujemy mocno naszym siatkarzom polskim. No a dzisiaj już wiadomo, dzień, e, w którym odpoczywamy i jutro już peł-, e, miejmy nadzieję, że będziemy w pełni siły i będziemy walczyły na bieżni. Na razie tego stresu nie ma, pewno jutro dopiero e, przyjdzie, aczkolwiek już biegałam na niejednej imprezie wielkiej i ten stres no, zawsze się pojawia, ale już radzę sobie z nim o wiele, wiele e, łatwiej niż, kiedy, niż kiedyś.